Cześć, cześć kochani, witajcie w poniedziałek. A jak poniedziałek, to wyścig po kasę i moja e, prywatna rozgrywka szachowa z Ewą, więc od tego najpierw zacznę. A, kosteczka dziesiątka. Kosteczka dziesiątka. Rzucamy. Mm-hmm. Sześć i, i siedem. To trzynaście złotych. pięć, dziesięć i trzynaście. Ewa, twój ruch. I wyścig po kasę. Dzisiaj może rzucę sobie takimi dużymi kostkami. Yy, chciałabym bardzo trzy i cztery. Bardzo proszę, kosteczki trzy i cztery. trzy i trzy. O, też może być. Nie, nie mówię nie. trzy i trzy, czyli razem sześć złotych. Tydzień dziesiąty. Zobaczcie, jak to zleciało. Dopiero z Moni żeśmy kombinowały, co tu wymyślić. Ile y, osób się zgłosi, a ile mi odpowie na moje prośby. Mm, a to już jesteśmy, przeszliśmy połowę. Jesteśmy za półmetkiem. A, słuchajcie, moi drodzy, mm, ja w tym tygodniu raczej się nie pojawię z moimi e, filmami budżetowymi, e, no bo nie mam kasiory. Tak jak Wam wspominałam, miesiąc e, maj będzie dla mnie bardzo ciężkim miesiącem. E, nie powiem, udało mi się sprzedać. Właśnie byłam rano nadać paczuszkę. <clears throat> Przepraszam. Udało mi się sprzedać podkłady takie higieniczne po moim psie, bo kupiłam taką dużą pakę. No i nie wszystko mi zeszło, więc to, co mi zostało na półce, leżało gdzieś tam w garderobie x czasu. Przeszło rok, no półtora. To w końcu przy tych moim odgracaniu mieszkania wystawiłam i poszło. Poszło jeszcze parę rzeczy, więc na pewno jakiś grosz będzie, ale nie w tym tygodniu. W tym tygodniu na pewno nie przyjdę.
Jedyne co, to tradycyjnie w czwartek pojawi się bingo i tylko na ten cel <laughs> w tym tygodniu będę miała pieniądze, bo one już są odłożone. Bo one są już odłożone. No mam nadzieję, że więcej mnie nie skroi niż na dwadzieścia złotych, bo tylko dwadzieścia złotych jest tutaj i czeka od dwóch tygodni. Także tak, w międzyczasie też chciałabym w końcu przysiąść do swojego projektu i Wam wspominałam, że mam coś w głowie i chciałabym to zrobić, ale, ale czy mi się uda, czy wyjdzie tak, jak ja bym chciała, to ja nie wiem. Pokażę Wam <laughs> tylko moje nowości. Kupiłam sobie na wszystkim znanych stronie binderki trzy, takie fajne, nie wiem z czego to jest, jakaś ekoskóra, aksamitne takie, taki, taki i taki kolorek. Każdy inny, bardzo fajny, a do tego było multum, zwłaszcza do tego tu seledynowego, morskiego, multum kopert, multum kopert i takie, i te dzielone na dwa. Multum wyzwań, tych takich świnki na różne, tutaj akurat są euro, ale to również dobrze, równie dobrze można odkładać w każdej dowolnej walucie. Czy je będę robić? Nie wiem. Może się z Wami podzielę, jak ktoś będzie chciał. E, Tu są takie do wpinania do segregatora, a te tu wszystkie to do koperty. Do tego były statusy oczywiście, naklejki. Ja akurat tych naklejek nie używam, więc na, może się podzielę nimi. O, tu jeszcze jedna koperta. I takie fajne naklejeczki. I takie, i takie, i takie. Coś będę kombinować. Jak mi wyjdzie <laughs> to, co, co bym chciała, to przyjdę do Was się pochwalić. A tymczasem borem lasem idę działać z moimi projektami. A patrzcie, zobaczcie to. Jedne są dłuższe, jedne krótsze. O, tego to bym się nie spodziewała. I to o ile? Widać? Widać. No szok. I w dotyku też są troszeczkę inne. No dobra, nie zabieram więcej czasu. Życzę Wam pięknego Spokojnego dzionka. U mnie póki co świeci słońce na zmianę z, ze chmurami, ale jest strasznie zimny wiatr i jest nieprzyjemnie. Także przyjemności, kochani, do zobaczenia w czwartek na bingo, a w przyszłym tygodniu na jakimś drobnym, małym <laughs> odkładaniu pieniędzy do moich binderków. Buziaki, pa pa!